W pewnej prowincji, dokładnie w Xiang, chińskiej prowincji, mieszkał sobie biedny sklepikarz. Biedny sklepikarz, który produkował ceramikę, produkował ceramikę, a, no i któremu się biednie żyło. Żyło mu się biednie, ale wiecie co? A on kochał swoją pracę i on ją robił najlepiej, jak potrafił i miał swoich stałych klientów i ci stali klienci przyprowadzali nowych. I ten biedny kupiec stał się troszeczkę zamożniejszym, przeprowadził się do lepszej dzielnicy, zaczęło mu się lepiej powodzić. Potem okazało się, że ci klienci zaczęli przyjeżdżać do niego z całych Chin. Stał się bardzo zamożnym kupcem, przeprowadził się bardzo, do bardzo dużego domu, a wszystko w jego życiu się zmieniło. Miał ogrodnika, miał sprzątaczkę, miał pieniądze, miał sławę, miał poważanie wśród ludzi, ale nie zmieniło się jedno. Jego żona, pamiętając czasy ubóstwa, codziennie rano, kiedy on o zmierzchu wracał do domu, przygotowywała mu ciągle taki sam posiłek: miseczkę ryżu i wodę. Kupiec ją prosił, błagał, mówił, że przecież stać nas na owoce, na warzywa, nawet na słodycze nas stać i że ona nie musi oszczędzać na tym jedzeniu. W związku z tym prosił ją bardzo o to, aby ona przygotowała rybę, mięso, warzywa, właśnie te słodycze. Żona kiwała głową i mówiła: dobrze, kochanie. I kiedy mąż wracał, każdego dnia otrzymywał bardzo skromną wodę i miseczkę ryżu. Kupiec był już bardzo zbulwersowany postępowaniem swojej żony, nie rozumiał, ale bardzo ją kochał. Więc postanowił udać się do mistrza po radę. No i mówi: mistrzu, ja nie wiem, co zrobić, ja ją bardzo kocham, ale ona w ogóle nie chce tego zmienić. Ja nie wiem, co, ja, może by mistrz do nas przyszedł, może by z nią jakoś porozmawiał, może by mistrz jej przemówił jakoś do rozsądku. Mistrz stwierdził, że to jest dobry pomysł i poprosił kupca o to, aby uprzedził małżonkę, że jutrzejszego wieczora pojawi się u niej z wizytą. A tylko żeby nie zdradzała jakby po co mistrz przychodzi. Dobrze. No i e, uradowany kupiec przybył do domu, powiedział, że jutro będą mieli zacnego gościa. No i w związku z tym, żeby żona Przygotowała bardzo taki bogaty, świąteczny posiłek. Żona się oczywiście ucieszyła, zaczęła projektować, co ona tutaj na ten posiłek przygotuje, czym ona może mistrza uraczyć. Zaczęła tak się zastanawiać, czy to może kura będzie, czy to może jednak ryba, czy to może jednak warzywa. I tak w tym całym swoim zastanawianiu stwierdziła, i tutaj zdanie, które jest mi potrzebne, że ona mu zaproponuje coś, co jest szlachetne i zarazem proste, bo w końcu w prostocie leży tajemnica piękna. I postanowiła mistrzowi przygotować miseczkę ryżu i wodę. E, no oczywiście nastał dzień następny, jest godzina koło dwunastej w południe. Ona oczywiście się krząta po, po tym mieszkaniu, sprząta, jakby przystraja go kwiatami. No i nagle ktoś puka. Otwiera te drzwi i ze zdziwieniem widzi, że to mistrz. I mówi, ale mistrzu, przecież mąż mówił, że mistrz będzie o zmierzchu, a nie teraz. A mistrz mówi, tak, ale nie miałem co robić, więc postanowiłem, że przyjdę. Czy oczywiście nie przeszkadzam, ależ nie, nie, wielebny gościu szlachetny. No dobrze. No to żona myśli sobie, co teraz, co teraz, ja nie gotowa, ja, co, co ja mam teraz zrobić? Myśli sobie, mistrzu, to może ja mistrzowi zaproponuję herbatę. Mistrz mówi, nie, nie, dziękuję, proszę, nie przeszkadzaj sobie. No to, no to może, to może ja mistrzowi e, zaproponuję spacer po naszym ogrodzie. Nie, nie, nie trzeba, nie przeszkadzaj sobie, ja tu sobie cichutko posiedzę i zaczekam na twojego męża. Mm, no to może byśmy porozmawiali o pogodzie. Mistrz mówi, no porozmawiajmy. No ładna jest pogoda, prawda? No ładna, powiedział mistrz. No i ta kobieta taka zestresowana widzi, że rozmowa się nie klei i mówi sobie, co tu zrobić? No jeszcze tyle godzin do zmierzchu, ja, ja w ogóle, co ja mam teraz zrobić? No i tak z szacunku do mistrza stwierdziła, mistrzu, a może byśmy w coś zagrali? A mistrz mówi, o, a w co możemy zagrać? No i ta kobieta mówi, no to ja mam taką grę, którą może mistrz zna, jak nie, to chętnie mistrza nauczę. Kamień, papier, nożyce. Mistrz tak podskoczył z radości, mówi, nie znam, ale chętnie się nauczę. No i kobieta mu tłumaczy, na czym polega gra, że raz można pokazywać kamień, raz można pokazywać papier, raz można pokazywać nożyce. Pokazuje mu te parametry, kiedy co przegrywa. Mistrz jest coraz bardziej podekscytowany, no i oczywiście z tej całej radości zaczynają grać. Żona myśli sobie, o Jezu, super, wreszcie go czymś zajmę, jakoś, jakoś przeżyjemy do tego zmierzchu, kiedy jakby no zaproszę mistrza na ten poczęstunek.
No i grają. Pierwsza runda. Trzy, cztery. Mistrz pokazuje e, papier. Żona mówi, brawo mistrzu, przegrałeś. Druga runda. Trzy, cztery. Mistrz pokazuje papier. Tym razem przegrywa. E, kobieta mówi, brawo mistrzu, tym razem ja wygrałam, ale, ale rozumiemy już, o co chodzi. Trzecia runda, mistrz pokazuje papier. Kobieta mówi, e, no znowu mistrzu przegrałeś. Czwarta runda, piąta runda, siódma runda, mistrz ciągle pokazuje papier. Kobieta taka coraz bardziej zdenerwowana zastanawia się, właściwie y, zaczyna podważać iloraz inteligencji i mądrość mistrza i zaczyna się niecierpliwić i mówi do niego, mistrzu, możesz zmienić. A mistrz mówi, a, że gest mogę zmienić, że, że mogę nie papier. Tak, tak. Kobieta pomyślała sobie, Boże, wreszcie zrozumiał. No i kolejna runda, mistrz znowu pokazuje papier. Kobieta się irytuje i mówi, możesz zmienić. No i a mistrz mówi, tak, tak, wiem, mogę zmienić, grajmy dalej, grajmy dalej. I za każdym razem mistrz pokazywał papier. W którymś momencie kobieta, i przeczytam, uspokoiła się, uśmiechnęła, skłoniła głowę i podziękowała mistrzowi za naukę oraz wspaniałą lekcję. Gdy kupiec wrócił wieczorem do domu, minął się właśnie w drzwiach z mistrzem, który właśnie wychodził. Na stole był przygotowany posiłek. Pierożki, ryż, owoce, jarzyny, mięso, piwo i wino ryżowe. No i morał z tej bajki jest taki, właściwie dwuwyrazowy. Ty też możesz wszystko zmienić. Możesz zmienić swoje nastawienie do poniedziałku, możesz zmienić nastawienie do siebie. Możesz zrobić to, co profesor Osiatyński świętej pamięci napisał: wstać rano, zrobić przedziałek i, przepraszam za przekleństwo, odpieprzyć się od siebie. Możesz zmienić to, co robisz, na, jeśli czegoś nie lubisz, na to, co lubisz. Wszystko możesz zmienić i nic nie trwa wiecznie. Wszystko ma swój początek, środek i koniec. I nawet jak to jest niesprzyjające, to to się skończy. I nawet jak to jest dobre, to też się skończy. Ale wszystko w twoim życiu możesz zmienić. I masz do tego prawo. Uwielbiam tą bajkę, nie wiem jak wy. Uwielbiam ją za to, że ona jest w tej swojej prostocie taka mądra i pokazująca nam, że nie muszę tkwić w czymś, co jest do mnie, dla mnie niedobre. Nie muszę pić kawy, której nie lubię, dlatego że ktoś każe mi ją pić. Mogę to zmienić. Nie muszę być w miejscu zawodowym, które mi nie pomaga, nie dba e, mentalnie o mnie, bo mogę podjąć decyzję, że mogę to miejsce zmienić.
Tak, łatwo powiedzieć, trudniej zrobić. Pewnie tak, ale najtrudniej jest podjąć tą decyzję, że możesz to zmienić. Masz prawo żyć po swojemu i żyć swoim życiem, a poniedziałek jest najlepszym dniem do tego, żeby zacząć. Wszystko możesz zmienić. Trzeba trochę więcej siły, pewnie samozaparcia, narzędzi, ludzi, od których uzyskasz pomoc i wsparcie, ale możesz zmienić. I tą decyzję musisz podjąć ty w swojej głowie. Więc tego Ci życzę na poniedziałek. Żebyś zmieniał świat na lepsze, siebie, na lepszą wersję siebie, żebyś zmieniał swoje nawyki te złe na te dobre, żebyś zmieniał swoje nastawienie do ludzi, do świata, do siebie samego i żebyś nawet zmienił nastawienie do tego, co się teraz dzieje w tej przestrzeni. Mówię bynajmniej o Polsce, bo nie wiem, jak jest w Anglii, ale wszystko zależy od nas i, i bardzo bym chciała, żebyście tego właśnie uczyli nasze dzieci, że nie musimy tkwić w jakiejś studni bez dna i bez widoku na przyszłość, bo możemy to zmienić. Eee, jeszcze raz powtórzę, będzie to pewnie kosztować, bo wszystko w życiu kosztuje. Zmiany kosztują, ale zmiany są tak jak pogoda, nieuniknione i ona się zmienia i my razem z nimi. Więc e, zróbmy tak, żeby dopasować nasze nastawienie do tego życia, bo mamy jedno, do tego zdrowia, bo mamy jedno e, i róbmy tak, żebyśmy w tym życiu byli szczęśliwi. Dlaczego? Bo warto. Bo możesz zmienić, jeśli nie jesteś dzisiaj, bo możesz polepszyć, czyli zmienić, jeśli dzisiaj jest tego mniej i możesz zamiast miseczki ryżu i wody zmienić na bardziej urozmaicony czy też kolorowy świat. I nie tylko gastronomiczny, ale każdy. Jestem ciekawa, co u Was. Jestem ciekawa, jaką bajkę będziemy mieli za tydzień, bo oczywiście czekam na numer. Stwierdziłam, że to Wy będziecie te bajki wybierać. Oczywiście klasycznie numery są od jeden teraz do stu osiem, więc czekam na numer bajki. Pierwsza osoba, która napisze numer bajki, to będzie ta bajka, którą będziemy w przyszłym tygodniu oczywiście mieli. Więc czekam na numer. Dzisiaj poproszę numer od jeden do stu osiem. Wykluczam numer sześćdziesiąt cztery i wykluczam numer cztery, bo te bajki były już. Ciekawa jestem, jak Wy zaczęliście poniedziałek, z jakim nastawieniem, z jakim humorem i co zrobiliście dzisiaj dobrego dla siebie w ten, ten właśnie poniedziałek, co już zrobiliście dobrego dla siebie. Ja sobie posłuchałam trochę muzyki i za chwilę będę męczyć Meloradio, bo ono mi jakoś tak dobrze robi na głowę. Może ktoś lubi heavy metal albo inny metal i też bardzo dobrze i niech go lubi. Mam ze sobą dużo zmian, dużo kosztowały, nie żałuję. Brawo! Napisała Aneta.
Margareta Jakubowska napisała dzień dobry, dzień dobry albo brain dobry. Dorota też napisała dzień dobry. I właśnie, zobaczcie, jaka, jaka magia jest ukryta w tym słowie, w tym, w tym dwusłowie dzień dobry. My życzymy komuś e, dobrego dnia. E, po prostu, najzwyczajniej w świecie. To jest życzenie. To jest takie, ja przychodzę do ciebie i tobie życzę dzień dobry, dobrego dnia. I zabierzmy to tak trochę głębiej, a nie tylko takie, wiecie, dzień dobry, hej, hello. Tylko niech to się zadzieje, niech to się sprawdzi.